Hejka kochani! Witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj nagramy dla Was challenge Zakazane słowo. Polega on na tym, że mamy na kartce napisane mm, pytania i zadajemy te pytania drugiej osobie. I ta osoba nie może odpowiedzieć tak lub nie. Jeśli odpowie, to automatycznie przegrywa. Aby wzmocnić naszą zabawę, dodamy sobie czas dwie minutki. Myślę, że zaczynamy, żebyście zobaczyli, o co nam chodzi. No to ustaw czas.
Dobra, już ustawiłam.
A, to może...
Dobra, start.
E, lubisz sport?
Lubię.
Kochasz rodzeństwo?
Kocham.
A W F uwielbiasz?
Uwielbiam.
A kota masz?
Mam.
Psa?
Mam.
E, a kochasz siostrę?
Kocham.
I chodzisz w plecaku?
Chodzę.
A w torebce?
Czasem.
A lubisz zimę?
Lubię.
A lato?
Uwielbiam.
A może jesień?
Nie, może?
A wiosnę?
Czasem.
Eee, lubisz róże?
Kocham.
A tulipany?
Lubię.
Kaktusy?
Lubię.
Uwielbiasz stroić choinkę?
Uwielbiam.
A masz prawo jazdy?
Mam.
A lubisz jeździć samochodem?
Lubię.
Lubisz czarne kolory?
Niekoniecznie.
A jasne kolory?
To już lepiej.
A masz chłopaka?
Może.
Eee, lubisz słodycze?
Lubię.
Lubisz gazowany napój?
Może.
A umiesz jeździć na rolkach?
Umiem.
A konno umiesz jeździć?
Niekoniecznie.
A na rolkach?
Umiem.
E, uwielbiasz spodnie?
Uwielbiam.
A lubisz chodzić w sukienkach?
Czasem.
E, wolisz płaskie buty?
Płaskie zdecydowanie.
A obcasy?
Czasem.
Lubisz noc?
Uwielbiam.
A może dzień?
Może?
E, chciałabyś mieć proste włosy?
Mm, proste? Mm, może.
Zastanawiałaś się, przysz... E, zostaniesz w przyszłości aktorką?
Cza- nie może?
E, a kosmetyczką?
To już tak średnio.
O, czas minął. <laughs> Szczerze nie zauważyłam, czy coś źle odpowiedziałaś, czy nie.
Dwa.
Dwa. No to teraz zobaczymy na moją kolej, jak ja odpowiem. Czekaj chwilkę.
Mm. Start.
Masz ulubioną piosenkę?
Mam?
Znam ją.
Oczywiście.
Lubisz się malować?
Uwielbiam.
A codziennie się malujesz?
Yy, owszem.
Masz chłopaka?
Mam.
Było pytanie o kolorach?
Było.
Jesteś wrażliwa?
Oczywiście.
Miałaś na bierzmowanie imię Kaja?
Mm, miałam.
Lubisz jeździć na nartach?
Yy, uwielbiam.
Kochasz kwiaty?
Lubię.
Podlewasz je?
Oczywiście.
Rozumiesz matematykę?
Mm, mm, rzadko.
Lubisz psy?
E, lubię.
A lubisz placki?
Uwielbiam.
Grasz w gry komputerowe?
E, gram.
Masz ulubiony swój film?
E, mam.
A masz zamiar go dzisiaj oglądać?
Mm, nigdy. <laughs>
Płaczesz na filmach?
Płaczę. Wzruszam się.
Czy twój ulubiony kolor to biały?
Mm, nie zawsze.
Robiłaś kiedyś paznokcie?
Robiłam.
Boisz się węży?
Boję.
Obchodzisz kiedyś Dzień Dziecka?
Obchodzę.
Lubisz się uczyć?
E, niekoniecznie.
Jeździsz samochodem?
E, jeżdżę.
Robisz dużo, dużo zdjęć?
E, robię.
Wolisz włosy krótkie czy długie?
Krótkie.
Podjadasz w nocy?
Mm-mm. Nigdy.
Lubisz latać samolotem?
Lubię. E, czas już się skończył. E, <laughs> myślę, że kilka razy skłamałam, <laughs> bo nie wiedziałam, co odpowiedzieć i po prostu leciałam tak, żeby było e, prosto z odpowiedzią. A ty skłamałaś?
Dwa razy bodajże, jak dobrze pamiętam.
Tak? To kochani, e, my już kończymy nasz odcinek i będziemy nagrywać dalej. E, także
Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało i oczywiście dajcie znać, co chcielibyście w następnym odcinku.
do zobaczenia, kochani. Bye, bye!
Pa!